Nasz materiał o Kingu Diamondzie spodobał Wam się na tyle, że postanowiliśmy pójść za ciosem, dlatego tym razem również zajmiemy się muzykiem, dzięki któremu zespół zawdzięcza swoją nazwę.
W dzisiejszym odcinku prześledzimy, jak powstał i zdobył serca fanów zespół Dio. Oglądacie metal news kropka p l? Zapraszam. Jednak najpierw, jak na poważną redakcję przystało, spełnijmy kronikarski obowiązek.
Ronald James Padavona, czy jak wolicie Ronnie James Dio, swoje pierwsze doświadczenia zespołowe zdobywał już w wieku lat piętnastu. Wtedy to w szkole średniej dołączył do zespołu The Vegas Kings, gdzie grał na basie. W późniejszym czasie objął także stanowisko wokalisty, a sama grupa przyjmowała wiele nazw. Na początku było to Ronnie and the Ramblers oraz Ronnie and the Red Carpets. Grupa wydała nawet singiel na siedmiocalowym winylu. Na stronie A widniał utwór Lover, a na stronie B instrumentalny Conquest. Rozpoczął studia, które przerwał po roku i to właśnie wtedy przyjął pseudonim Dio, którego użył po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku.
Ciekawostka, pseudonim ma pochodzić od imienia członka mafii Johnny'ego Dio.
Zespół ponownie zmienia nazwę na Ronnie and the Prophets, wydaje kilka singli, by znowu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym przyjąć kolejną nazwę The Electric Elves, którą i tak zmienia w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym na The Elves, by finalnie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym stać się zespołem Elf. Ten wydał aż trzy albumy.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym Dio zwraca na siebie uwagę Ritchiego Blackmore'a, który wraz z kilkoma członkami zespołu Elf rekrutuje go do swojego nowego projektu Rainbow. W tym czasie powstanie jeden z pierwszych i największych hitów kojarzonych z Dio, The Man on the Silver Mountain. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym drogi Dio i Rainbow się rozchodzą, tylko po to, by ten pierwszy mógł zastąpić Ozzy'ego Osbourne'a w szeregach Black Sabbath. Jego charyzma, ruch sceniczny oraz świetny głos od razu zjednują mu fanów legendarnego już wtedy zespołu, z którym udaje mu się nagrać dwa albumy Heaven and Hell oraz Mob Rules. Jego przygoda z Black Sabbath kończy się na etapie miksowania albumu koncertowego Live Evil przez narastające konflikty. I w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim odchodzi z zespołu, zabierając ze sobą także perkusistę Vinniego Appice'a. Biorąc pod uwagę, że wiemy, jak historia się potoczyła, można śmiało powiedzieć, że Ronnie był muzykiem z krwi i kości, który śmiało mógł powiedzieć Black Sabbath, a komu to potrzebne? Jednak nie do końca tak było. Tak czy inaczej Ronnie zaczął snuć plan stworzenia własnego zespołu, by móc tworzyć muzykę taką, jaką sam chciał.
To był dla mnie traumatyczny czas. Jesteś w jednym z największych zespołów na świecie i nagle nie masz roboty. I co wtedy robisz? Dla mnie zawsze to była kwestia tego, co dalej. Jakie mam pomysły, jakie ryzyko chcę podjąć. Nie miałem nikogo, więc pomyślałem, cóż, lepiej rusz dupę i zacznij pisać własne piosenki. Miałem garaż, a w nim ciasną komórkę.
Poszedłem do Radio Shack i zacząłem wstawiać do niej te wszystkie pudła, podłączać je do magnetofonu szpulowego. Brzmiało to okropnie, ale byłem zachwycony. Zrobiłem z tego okropnego miejsca drugi salon. Mogę to zrobić. To był dla mnie nowy początek.
Dio zrobił pierwszy krok, by zacząć swoją solową karierę. Jednak materiał był kroplą w morzu potrzeb. Przede wszystkim potrzebował wsparcia, ale także kogoś, kto pomoże mu ogarnąć nowy projekt. I dlatego zwrócił się do osoby, której ufał najbardziej.
Byłam żoną, nie menadżerem. I wtedy powiedział, dobra, teraz będziesz tym zarządzać. Zarządzałem jego sprawami, ale nie miałam pojęcia, jak zarządzać zespołem. Ale skoro we mnie wierzył, to dam z siebie wszystko. Wydaje mi się, że to Richie powiedział, ona chce z niego zrobić gwiazdę. Tak, taki był mój cel.
I tak oto menadżerem zespołu zostaje żona Ronniego, Wendy. Ale zespół potrzebuje także muzyków. I to nie byle jakich.
Pewnego wieczora Ronnie przychodzi i mówi, słuchaj, zakładam własny zespół. Chcesz dołączyć? Wow, pewnie.
Póki co jako duet Ronnie i Vinnie zaczęli ogrywać nowy materiał, a jednym z takich pierwszych dżemowanych utworów był dobrze wszystkim znany Holy Diver. Znakiem firmowym każdego zespołu lat osiemdziesiątych jest gitarzysta. Młody, dziki, utalentowany i wyróżniający się od wszystkich innych. Takiego właśnie potrzebował nowy projekt, dlatego Dio i Vinnie wybrali się na poszukiwania do Londynu. I tam chodzili po okolicznych klubach w poszukiwaniu tego jednego właściwego.
Wiedziałem, jakiego gitarzysty szukam. Nie podobał mi się styl, w jakim grali amerykańscy gitarzyści. Wtedy wszyscy chcieli być szybcy jak Eddie Van Halen. Grając z Richiem i Tonym wiedziałem, że chcę kogoś, kto będzie potrafił grać szybko, jednocześnie czując duszę w jego graniu.
Ronnie stwierdza, że odezwie się do kolegi z Rainbow, bo w jego mniemaniu nikt nie będzie tak zorientowany w gitarzystach jak właśnie Jimmy Bain. Tak na dobrą sprawę to miało być coś, co dzisiaj nazwiemy teleporadą, ale Jimmy wyszedł z założenia, że to on będzie basistą zespołu, no i nim został. Jimmy jednak nie wprosił się na krzywy ryj. Podzwonił trochę i trafił na chłopaka grającego w zespole Sweet Savage. Tak oto ostatnim elementem układanki staje się Vivian Campbell.
Ronniego kupiło to, jak ten chłopak grał. Dżemowaliśmy, a Viv wyprawiał na gitarze rzeczy niczym Chuck Berry.
W momencie, gdy Vivian trafia do zespołu, ten ma już ukończoną większość materiału, do którego dziewiętnastoletni gitarzysta dołoży jednak swoją cegiełkę. Ciekawostka dla tych, którzy mogą nie wiedzieć. Zanim Vivian dostał swój angaż, przez chwilę gitarzystą nowego zespołu Dio był pan o imieniu Jack E. Lee, który jednak nie dogadał się z Ronnim i dostał angaż w solowym projekcie Ozzy'ego Osbourne'a. Mając kompletny skład, Dio szlifuje materiał, by przekształcić go w swój pierwszy, pełnogrający album.
Ronnie wynalazł miejsce o nazwie Sound City. Pozwalali nam robić tam, co chcieliśmy. Mieliśmy tam automaty ze słodyczami, pinballa, piliśmy, jaraliśmy i graliśmy. To było wspaniałe.
dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego Na rynek trafia Holy Diver, który po dziś dzień przez wielu uważany jest za największe osiągnięcie Dio w jego solowej karierze. Album zdecydowanie nawiązujący do fantastyki, co nie powinno być zaskoczeniem, bo Dio lubował się w tego typu klimatach. Same lata osiemdziesiąte obfitowały w zainteresowanie high fantasy czy grami R P G typu Dungeons and Dragons.
Sam Holy Diver to bardzo klasyczny heavy metal. Otwiera go szybki i energiczny Stand Up and Shout, za którym podąża powolny, epicki i koncertowy utwór tytułowy, opatrzony teledyskiem, no cóż, bardzo oddającym latami osiemdziesiątymi, ale też pełno w nim perełek, na które chyba rzadziej zwraca się uwagę, jak chociażby Caught in the Middle czy Don't Talk to Strangers.
Swoją drogą to jedne z moich ulubionych na tym albumie. No i jeszcze Creme de la Creme, utwór, którego na tym etapie absolutnie nie cierpiał sam Dio i chciał go wyciąć z albumu. Mowa o jego pierwszym solowym hicie Rainbow in the Dark.
Gramy Rainbow in the Dark. Jimmy trzyma w ustach szluga wypalonego tak, że zaraz zleci z niego popiół, a w ręce trzyma Jim Beama z kolą. Podchodzi do tego małego gównianego keyboarda, którego przyniósł Ronnie i zaczyna naciskać klawisze. Stary, to jest świetne. Długo nie lubiłem Rainbow in the Dark. Kiedy skończyliśmy nagrywać, powiedziałem wszystkim, że biorę żyletkę i wycinam tę ścieżkę z taśmy. Wszyscy mówili, nie, nie, nie rób tego. Nie zrobiłem i wielokrotnie im za to dziękowałem.
Powodem, dla którego Dio chciał wyciąć swój pierwszy solowy hit, było to, że brzmiał mu zbyt radiowo, zbyt łagodnie, no i chyba zbyt wesoło. Kilka utworów z Holy Diver możecie odnaleźć na albumie This Is Your Life z dwa tysiące czternastego roku, który jest hołdem dla Ronniego Dio. Znajdziecie na nim chociażby wspomniane Rainbow in the Dark, który jest wykonany między innymi przez Coreya Taylora i uważam, że jest to świetna wersja. Jest także Straight Through the Heart, które zostało po prostu poprawnie skowerowane przez Halestorm i przynajmniej według mnie mega słaba wersja Holy Diver w wykonaniu Killswitch Engage. Album i trasę go promującą w całości sfinansowali Dio i Wendy, co było sporym ruchem i jeszcze większym ryzykiem, bo weszli w to wabank, zostawili nawet cały dom. Jednak historia pokazuje, że ryzyko się opłaca, gdyż krytycy zaczęli się rozpływać nad albumem, a fani z miejsca go pokochali. Gdziekolwiek pojawił się Dio, tam stacje radiowe wałkowały do oporu materiał z Holy Diver, a w szczególności Rainbow in the Dark.
Koncert w Santa Monica Civic wyprzedał się w jakąś godzinę. Zaraz po nim było podpisywanie, autografy. Fanów było tak wielu, że wchodzili drzwiami i oknami.
Generalnie Holy Diver trafił na podatny grunt w odpowiednim czasie. Heavy metal przeżywał prawdziwy boom, w którym były wokalista największego wówczas zespołu na świecie mógł śmiało rozwinąć skrzydła ze swoim nowym projektem. Poza tym popatrzcie na okładkę. Czy może być coś bardziej krzyczącego heavy metal niż Murray machający łańcuchem? No nie wydaje mnie się. No więc nie dziwota, że w czasie lekko ponad roku Holy Diver sprzedaje się w nakładzie pięciuset tysięcy kopii i pokrywa się złotem.
U S A lat osiemdziesiątych było nomen omen opętane przez tak zwaną satanistyczną panikę. Oznak satanizmu, czczenia diabła, et cetera doszukiwano się wszędzie, także w muzyce. Zjawisko nie ominęło również Dio, który bądź co bądź sięgnął w stronę tej tematyki. No bo kogo przypomina wam Murray? No i kto popularyzował ten znak? Swoją drogą zrobiliśmy na ten temat odcinek, który pewnie gdzieś tutaj wam się wyświetli, także polecam go obejrzeć. Jednak diabeł Dio był bardziej teatralny, a sama jego twórczość czerpała bardziej z mistycyzmu.
Ludzie myśleli, że jest jakimś demonicznym gościem. Dio w rozmowie z dziennikarzami czasem mówił, że gorliwi chrześcijanie widzą go jako diabła, a ten gest służy, by nakładać klątwy. Pytany, co on faktycznie oznacza, zdarzało mu się żartobliwie odpowiedzieć: to? O, nałożyłem na ciebie klątwę i szczeźniesz w piekle.
O samym diable i satanistycznej panice pewnie porozmawiamy sobie w osobnym odcinku, co nie zmienia faktu, że Dio również stał się celem nadwrażliwych i nierozumiejących symboliki dziennikarzy, kaznodziei i rodziców. Dlatego następny album był po części odpowiedzią na ten ruch. Znalazło się na nim miejsce na sporo metafor, a także filozofii. Każdy debiut zasługuje na godny follow-up. drugiego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego na półki sklepowe trafia drugi album z repertuaru Dio, The Last in Line, który śmiało mogę nazwać ulubionym z jego twórczości.
Tak jak w przypadku Holy Diver, ten album również otwiera szybki i energiczny We Rock, który traktuje o podejściu Dio do wiary w niebo i piekło. Nie wierzę w niebo czy piekło jako miejsca, do których można trafić. Tak naprawdę wszyscy wierzymy w to samo, że mamy wybór pomiędzy dobrem a złem, więc dokonaj wyboru. Ten sentyment chyba najlepiej oddaje druga zwrotka We Rock.
Plus tym utworem chciał, by ludzie nabrali pewności siebie. Jest to niejako wezwanie do tego, by w końcu potrafić się postawić.
Zawsze czułem się jako głos ludzi, którzy są samotni albo patrzy się na nich z góry.
Sam utwór tytułowy to ta bardziej filozoficzna część, która mówi, że od początku swojego życia, aż po jego kres jesteśmy kształtowani, ustawiani, po prostu wszyscy mamy swoje miejsce w szeregu. Szczerze mówiąc, ciężko cokolwiek więcej powiedzieć o tym utworze, bo moim zdaniem trzeba go po prostu posłuchać.
Spokojny wstęp przechodzący w monumentalne partie, łączące się z typowo koncertowym riffem. Sama struktura i temat są świetną mieszanką, która pozwala się połączyć z fanami tak przez membrany głośników, jak i na samym koncercie.
No i nie zapomnijmy o zamykającym Egypt Chains Are On. Równie monumentalny co utwór tytułowy, a ten w dodatku faktycznie na myśl przywodzi Egipt. Jednak uczciwie przyznam się, że znacznie bardziej lubię wersję Doro Pesch, która jakimś cudem jeszcze bardziej podbiła magię tego utworu.
Nie wiem, czy jest sens po kolei wymieniać perełki tego albumu, bo on sam jest jedną wielką perłą, zdecydowanie bardziej zrównoważoną niż poprzedni. Z szybszych akcentów, I Spit at Night czy Evil Eyes. Z tych powolniejszych Breathless, Mystery. Każdy z muzyków daje popis swoich umiejętności.
No po prostu odpalcie sobie The Last in Line, posłuchajcie go i zrozumiecie, dlaczego w przeciągu dwóch miesięcy od wydania pokrył się złotem, sprzedając się w nakładzie pięciuset tysięcy sztuk. A i dodatkowo jest to pierwszy album Dio, który pokrył się platyną. Partnerem naszego kanału jest WiniaryBookings, które jest jednym z największych graczy na polskim rynku koncertowym. W swoim wachlarzu koncertowym mają tak te kameralne występy, jak i jedne z największych w Polsce. Więc jeżeli szukacie jakiegoś większego koncertu, bądź wręcz tego małego, undergroundowego, albo w ogóle szukacie czegoś niezwiązanego z metalem, to zajrzyjcie na ich stronę, bo tam na pewno coś znajdziecie. No i swoją drogą mamy konkurs.
Zasady konkursu takie jak zawsze. Lajkujecie film, subskrybujecie kanał i zostawiacie komentarz z hashtagiem NailBomb. W owym komentarzu piszecie, dlaczego to właśnie wam mamy oddać jedną z sześciu wejściówek. Czas na zgłoszenia macie do dwudziestego piątego lipca do godziny dwunastej w południe.
Nie wiem, czy ta praktyka nadal obowiązuje, ale kiedyś zbierało się największych muzyków tego świata, by nagrać singiel bądź album na cele charytatywne. No i tak było chociażby w osiemdziesiątym piątym, kiedy supergrupa U S A for Africa wydała singiel We Are The World.
Ronnie chciał być częścią tego przedsięwzięcia, ale byliśmy postrzegani jako wstrętni, brudni metalowcy. I faktycznie muzyków metalowych rzadko się zaprasza na takie charytatywne eventy. Dlatego Ronnie postanowił stworzyć swój własny projekt. Ronnie chciał pokazać, że my też chcemy pomóc, ale przy okazji zrobić coś, co będzie inne.
Tak więc Dio zbiera swoją supergrupę, by nagrać kompilację charytatywną. Rob Halford, Adrian Smith, Dave Murray, Eric Bloom, George Lynch, Yngwie Malmsteen czy Don Dokken. A to tylko niektóre z nazwisk, które biorą udział w nagraniu największego singla tej kompilacji, Stars.
Przedsięwzięcie zrodziło się w głowach Jimmy'ego i Viviana, którzy brali udział w czterdziestoośmiogodzinnym maratonie radiowym Radiothon, poświęconemu głodowi w Afryce. Obaj zauważyli, że hard rock i heavy metal nie miały swoich reprezentantów. Poszli z pomysłem do Dio i we trójkę napisali Stars, a projekt zebrał milion dolarów na pomoc Afryce.
Dio wydał dwa świetnie przyjęte albumy, a przy promocji trzeciego zaczął się prawdziwy rozmach. Wydany dwunastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego Sacred Heart już z samej okładki zieje fantastyką i mistycyzmem, co jeszcze bardziej odzwierciedlała scena, na której zespół występował.
Chciał większej sceny, chciał więcej i bardziej. Kosztowało to fortunę, ale on tego chciał. Mieliśmy tego pięcio i półmetrowego smoka zionącego ogniem, miotającego laserami z oczu na scenie. To było jak wycieczka do Disneylandu.
Teatralność podczas trasy promującej Sacred Heart osiągnęła nowy wymiar. To było prawdziwe widowisko, a w jego centrum był właśnie Dio, który był niczym przewodnik po tej magicznej krainie, ale kulisy powstawania albumu już takie magiczne nie były. Podczas sesji Sacred Heart dochodziło do konfliktów, a jak nie wiadomo, o co chodzi, no to chodzi o pieniądze.
Kiedy zespół powstawał, między Ronnim a resztą muzyków była umowa, że póki co ich gaża będzie mała, ale miało się to zmienić przy trzecim albumie. Dobrze się bawiliśmy przy dwóch pierwszych albumach. Kiedy nagrywaliśmy Sacred Heart, to był dla nas mroczny czas. Było bardzo, bardzo ciężko. Cała ta zabawa, jaką mieliśmy w Sound City, to była świetna atmosfera. To nie był biznes, ale w końcu przyszedł biznes i zaczynało być frustrująco. Vivian sam przyznaje, że to on najgłośniej przypominał o tej umowie.
Za swoją robotę po prostu chciał więcej kasy, co Dio widział jako niewdzięczne zachowanie dzieciaka, którego notabene wyniósł na szczyt. To był także ciężki czas dla samego wokalisty, który na tym etapie był ze swoją żoną w separacji, co na pewno przekładało się na atmosferze w zespole. Kiedy Sacred Heart zostało ukończone, zespół ruszył w wielką trasę, w połowie której Vivian został wyrzucony z zespołu, co odbiło się na wizerunku formacji. W latach osiemdziesiątych odejście bądź utrata członka zespołu była czymś wielkim, zwłaszcza gdy był to ktoś tak utalentowany jak Vivian.
Tak, na początku było świetnie, ale czasem ludzie muszą odejść. Vivian musiał odejść. To był zespół Ronniego.
Zmęczony sytuacją w zespole Ronnie zwalnia Viviana, a na jego miejsce wprowadza Craiga Goldiego. Sacred Heart to ostatni album w dorobku Dio, który pokrywa się złotem, w dodatku jeszcze tego samego roku. Przyznam szczerze, że nadal dokładnie nie zapoznałem się z tym albumem. Trochę go posłuchałem i niektóre utwory mi się podobały, ale gdzieś tak w połowie przerywałem słuchanie i stwierdzałem, że jednak odpalę sobie coś innego, ale zapewne za jakiś czas wrócę do tego albumu, przesłucham go porządnie i uznam za jeden z bardziej niedocenianych albumów Dio. Ale jeżeli wy lubicie ten album, to powiedzcie mi, które utwory lubicie najbardziej i w sumie dlaczego. Historia Dio oczywiście nie kończy się w tym momencie, jednak to opowieść na osobny odcinek. Dlatego jeżeli chcecie więcej takich materiałów, to zostawcie pod nim łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie przede wszystkim nasz kanał, a także podajcie nasze filmy dalej. Możecie także wesprzeć nas w serwisie Patronite albo na Facebooku. Na dziś to wszystko z mojej strony i będziemy już kończyć. Także pamiętajcie o konkursie, dziękujemy wszystkim wspierającym i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.